Cześć, dzisiaj trzy zdania na temat naszego osiedla mieszkaniowego Lechia, które realizujemy. 11 km od lotniska, 15 km od centrum półmilionowego miasta Tamatave, w pierwszej linii brzegowej zakupiliśmy 3,5 hektarową działkę. Dokonaliśmy jej podziału i dystrybuujemy 26 działek o powierzchni od 800 m2 wzwyż z prawomocnym pozwoleniem na zabudowę dla osób, które chciałyby w ramach Banku Ziemi zakupić sobie w ramach dzierżawy wieczystej grunty. Grunty, które od 6 lat, badamy to, wzrastają ponad 30% rok do roku. Mówimy o cenach transakcyjnych, Madagaskar rośnie. Docelowo naszą firmą deweloperską na tych działkach możemy zapewnić budowę apartamentów 80-120 metrowych oraz w dalszej kolejności zarządzać nimi, aby te apartamenty stanowiły wartość dodaną i przynosiły pasywny dochód dla naszych inwestorów.